To jest mój poradnik, jak osiągnąć swoje cele muzyczne w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i składają się na to tylko cztery rzeczy, cztery punkty. Po pierwsze, wyeliminuj rozpraszacze. Po drugie, zacznij. Po trzecie, stań się lepszy. I po czwarte, nigdy nie przestań. I po kolei. Punkt pierwszy, wyeliminuj rozpraszacze. No bo spójrz na jedną rzecz. Co robisz ze swoim czasem i na co wydajesz swoje pieniądze? To jest najprostsza predykcja, dokąd dojdziesz, bo tak naprawdę te dwie rzeczy, czas i pieniądze, mogą nam kupić wszystko. I bardzo wiele osób mówi, jakie ma y, cele, jakie rzeczy chce osiągnąć, y, jak wiele chce zdobyć, jednocześnie całkowicie w inne rejony pakując swój czas i pakując swoje pieniądze. Najprostszy przykład. Mówicie, jak strasznie nie chcecie zacząć rapować i zastanawiacie się nad kupnem mikrofonu za sto pięćdziesiąt czy za dwieście złotych. Jest to dla was taka trudna decyzja, boicie się zainwestować te pieniądze właśnie w jakiś prosty sprzęt, czy nawet w edukację, a bez żadnego problemu jesteście w stanie sypnąć tysiąc złotych na jakieś bajeranckie buty, żeby tylko przyfleksować i przyszpanować. Albo tak samo jest z tym czasem. Gadacie, ile to nie chcecie zrobić muzycznie, jak wiele nie chcecie zadziałać z tym, e, i jakie to macie ogromne plany, jeżeli chodzi o wydawanie muzyki, wydawanie swoich rzeczy, a w żaden sposób tego czasu nie angażujecie w to. Zawsze to nie jest pora, zawsze macie jakieś wymówki i zawsze dopadają was jakieś rozpraszacze. Dokładnie tak samo jak buty, które kupiliście zamiast kupić sprzęt, zamiast zainwestować w jakąś wiedzę. Dokładnie tak samo jest z rozpraszaczami czasowymi. Wolicie sięgnąć na przykład po telefon, ale też wolicie <clears throat> wypić piwko i przy browarze pogadać, jak to grubo nie wiedziecie z muzyką w tym roku i jak to nie będziecie tego... No, jak to nie jest po prostu wasz rok, no pijecie to piwo, yy, <laughs> uderzacie w balet, uderza-, uderzacie w używki, uderzacie często właśnie w drogie ciuchy, bo chcecie mieć ten status, ten blichtr, a nie inwestujecie w to, co jest ważne. Także tymi rozpraszaczami uciekacie od tego, co jest istotne. Do tego bardzo często przebywacie z ludźmi, którzy w, za-, w żaden sposób nie służą waszemu celowi i są właśnie takimi rozpraszaczami. E, zamiast podziałać z nimi z muzyką, nawet jeżeli oni mówią, że chcą robić muzę, że chcą działać, to finalnie kończy się to wspólną gierką Fortnite'a albo jakimś kolejnym wypadem na miasto, który jedyne co przyniósł to puste konto, bo trzeba było kupić sobie jakiegoś, jakieś żarcie na mieście i jakąś butelkę. Więc warto spojrzeć też na to, z jakimi ludźmi przebywamy i w jaki sposób ci ludzie myślą, bo Bardzo często jest tak, że ziomale, z, którym, z którymi spędzacie czas, mają zupełnie inny scope, czyli zakres myślenia i dla nich sukcesem to jest, nie wiem, no, wyjechać za granicę i się na szybko dorobić, albo e, pójść do korporacji i w tym korpo po prostu siedząc za biurkiem zarabiać jakieś tam proste pieniądze i tyle. W żaden sposób nie mają w ogóle w swojej głowie ambicji, żeby uderzyć gdzieś wyżej. No i bardzo często jest tak, że lgnąc do tych ludzi i sugerując się ich opiniami czy ich stylem życia, sami jesteśmy ściągani zwyczajnie w dół przez towarzystwo i rozpraszani od tych naszych faktycznych celów. I właśnie w tym punkcie pierwszym warto spojrzeć na ten owczy pęd i na to, czy faktycznie chcemy równać, powiedzmy, z ogółem, czy y, mamy zamiar sugerować się opinią ludzi dookoła nas tak bardzo, czy ta opinia jest jakkolwiek istotna, czy ona nam służy, czy ci ludzie właśnie są tymi ludźmi, y, którymi chcemy się stać, którzy ciągną nas w górę, czy nie. I to jest bardzo ważna decyzja, dlatego że podejmowanie takich drobnych ruchów, jeżeli chodzi o dobieranie sobie towarzystwa, jeżeli chodzi o dobieranie tego, jak spędzamy czas, tego, z kim spędzamy czas i tego, na co wydajemy nasze pieniądze, nawet jeżeli wydają wam się zmianami mało istotnymi, to w dużej skali, kiedy każdego dnia e, te parę procent, paręnaście procent będziemy wykorzystywać lepiej, jeżeli chodzi właśnie o nasz hajs, czas, to po czasie procent składany zrobi swoje i nasz progres będzie o wiele, o wiele, o wiele większy. I dlatego też warto pracować nad tym scope'em, nad tym zakresem naszego myślenia, żebyśmy inaczej podeszli do spraw, inaczej podeszli do tego, co, czego nie możemy, e, czego nie damy rady, zmienili troszeczkę podejście, bo bardzo dużo osób pisze do mnie, że E, o, ja nie wiem, jak zrobić ten mixmaster, ja nie wiem, czy ja potrafię śpiewać, ja nie wiem, czy ja się do tego nadaję, albo w ogóle generalnie to się nie nadaje do tego, do tego, do tego, do tego i to takie ograniczające jakieś wtłoczone w nas myśli, że czegoś nie możemy, że czegoś nie ogarniemy i często właśnie towarzystwo dookoła nas wtłacza w nas te myśli. Często jakby otoczenie ściąga nas na dno i powoduje, że zmniejsza się e, to nasze podejście do tego, co jesteśmy w stanie osiągnąć, odblokowywanie tego scope'a i spojrzenie troszeczkę szerzej, nie, y, że największy sukces, jaki można w życiu osiągnąć, to jest praca w korporacji za dziesięć tysięcy miesięcznie za biurkiem przez osiem godzin dziennie plus nadgodziny, y, tylko że możemy faktycznie zdziałać coś samemu, ale robić to właśnie przez ciężką pracę, przez dostosowywanie tego otoczenia, przez eliminację tych rozpraszaczy, to powoduje, Że zwyczajnie będziemy mogli zdobywać nowe umiejętności i one będą nas rozwijać i nie będziemy mówili, że się nie da. Zamiast narzekać, że nie jesteśmy w stanie, będziemy próbować robić te rzeczy i rozwijać się. Punkt drugi. Zacznij. I żeby zacząć, warto na to spojrzeć w ten sposób. Każdy rok ma dwanaście miesięcy, miesiąc ma trzydzieści dni, każdy dzień ma dwadzieścia cztery godziny, każda godzina ma sześćdziesiąt minut, każda minuta ma sześćdziesiąt sekund i w każdej sekundzie warto skupić się nad tym, co aktualnie robisz. A żeby faktycznie zmaksymalizować to wszystko, trzeba sobie wyznaczyć, uwaga, cele. Postanowienie noworoczne. <laughs> Cele. Oś, o, jakby określić jakiś cel, do którego będziemy dążyć. I tak naprawdę większość ludzi tego celu w ogóle nie ma. To jest niesamowite, ale dziewięćdziesiąt procent osób w żaden sposób nie ustala swojego celu. A w momencie, kiedy nie masz ustalonego celu, to nie masz w żaden sposób mapy do tego, gdzie chcesz dotrzeć i chcesz jakby gdzieś dotrzeć i lądujesz w Afryce, a wolałbyś na przykład w Ameryce. E, tylko że nie ustaliłeś sobie tego na początku i zastanawiasz się, w jaki sposób w ogóle tutaj dotarłeś. Więc spojrzenie na te cele powoduje, że jesteśmy, mamy kompas i wiemy, w jakim kierunku się poruszać, mamy coś na horyzoncie. A teraz, żeby ten cel był do zrealizowania, żeby jakby faktycznie ustalić go dobrze, trzeba go zrobić konkretnie. To znaczy, to nie jest tak, że mamy cel w tym roku być kozakiem, robić fajną muzykę. To, to niby jest jakiś tam cel, tak? Chcę robić fajną muzykę, ale co to znaczy fajna muzyka? Jakby w jaki sposób będę w stanie określić, czy udało mi się ten cel jakby osiągnąć, a co jak stwierdzę, że udało mi się to osiągnąć, a za dwa miesiące stwierdzę, że jednak ten kawałek sprzed dwóch miesięcy, gdzie myślałem, że już to osiągnąłem, jest do dupy. Cel musi być konkretny i, i warto sobie ustalić ten cel z trochę innej perspektywy, no bo jak chcesz robić dobrą muzykę, no to musisz ją robić. A w jaki sposób najlepiej jest zmotywować się do robienia muzyki? Postawić sobie cel na przykład wydania płyty, wydania dziesięciokawałkowej płyty. I to jest już mierzalny cel, jesteśmy w stanie wydać tę płytę, zrobić, napisać, nagrać, ogarnąć. Mamy to. No i tutaj znowu pojawiają się blokady, o których mówiliśmy e, w pierwszym punkcie, że na przykład nie stać mnie na studio nagraniowe czy miks mastering. No i temat jest prosty i myślę, że większości z was bardzo dobrze znany. Dlaczego nie nauczyć się robić tego samemu w domu? Bo tam, gdzie nie możesz zainwestować swoich pieniędzy, bo ich nie masz, to możesz zainwestować swój czas. I poświęcając tak naprawdę dwadzieścia godzin w pracę nad jakąś jedną daną konkretną umiejętnością, będziesz w stanie opanować ją lepiej niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób. No bo zdaję sobie sprawę z tego, że wszyscy by chcieli, żeby to przychodziło tak łatwo, żeby e, najlepiej pojawiła się jakaś magiczna wytwórnia, która wam zrobi wszystko za darmo i jeszcze z tego zarobicie, a wy tak naprawdę od siebie dacie minimum. Ale no niestety nie do końca tak to działa. I co ciekawe, to jest fajne spostrzeżenie, żyjemy w czasach, gdzie jest najłatwiej się rozproszyć, najłatwiej jest y, spojrzeć w telefon, zacząć scrollować TikToka, uciec od tego, co faktycznie chcemy zrobić, ale też jesteśmy w czasach, gdzie najłatwiej jest zdobyć te wszystkie umiejętności i ogarnąć to wszystko samemu. Technologia tak naprawdę za bardzo mały hajs czy oprogramowanie darmowe pozwala na takie rzeczy, o których ludzie piętnaście dwadzieścia lat temu nawet nie śnili, że będzie można takie rzeczy robić sobie samemu w domu. Także to zależy tylko od was, czy jesteście w stanie na tyle się poświęcić, żeby faktycznie zdobyć te umiejętności, które was do tego celu, który został ustalony, przybliżą, że kiedy nie macie hajsu na Mixmaster, no to uderzacie i uczycie się go samemu. Kiedy nie macie hajsu na bity, no to wbijacie się w te bity i robicie je samemu. Musicie sobie tylko odpowiedzieć na pytanie, czy faktycznie chcecie to robić. Ale mogę wam podać na przykład taki ciekawy przykład. Yy, dawno temu, no da- <laughs> dawno, <laughs> osiem lat temu jakoś, yy, yy, Reto był taki raper, dalej jest yy, chyba, jest. <laughs> I on, yy, była taka gruba akcja z nim, że już faktycznie zdobywał popularność i, i był w sumie jednym z większych wtedy, przynajmniej w takim już wybijającym się podziemiu. E, okazało się, że Reto pracuje w sklepie odzieżowym w Big Starze i sprzedaje gacie, będąc jednocześnie raperem. Bardzo wiele osób miało z tego bekę i jakby, no nie przystoi przecież, kurde, być takim kozackim raperzyną, a jednocześnie sprzedawać gacie w Big Starze i zarabiać hajs, ale to był taki moment, że on prawdopodobnie zarabiał ten hajs po to, żeby zreinwestować go w muzykę i dzisiaj nikt nawet nie pamięta o tej akcji, może jakieś stare wiarusy, ale to pokazuje, że faktycznie trzeba w pewnym sensie się poświęcić, żeby dotrzeć do tych swoich celów i, yy, i że nie ma w tym nic złego. Nie ma nic w tym złego, żeby się yy, rozwijać, żeby pracować nad yy, swoją muzyką, żeby pracować nad swoimi umiejętnościami, a nie tylko myśleć, że to wszystko samo przyjdzie i ja będę teraz wywiezionym raperem, który przecież musi mieć wszystko w dupie, bo taki jest wizerunek tych raperów. To jest tylko wizerunek. W praktyce to tak zupełnie nie działa. I dlatego przejdźmy płynnie do punktu trzeciego, czyli stań się lepszym, bo <laughs> Ludzie mają jakieś takie dziwne podejście, że nie można się edukować muzycznie. Nie można, no bo musisz być przewiezionym e, raperem, który wszystko wiedział od urodzenia, któremu został zesłany ten magiczny talent i każdy raper u- udaje, że nigdy nie pracował. Znaczy mówią, że pracowali, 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 ale kiedy faktycznie ktoś chce pracować e, nad swoją muzyką, kiedy ktoś chce rozwijać tę swoją muzykę, to robi się to takie passé. Ludzie nie chcą w ogóle inwestować w wiedzę e, i, i myślą, że to przychodzi samo. Wiesz, no w momencie, kiedy ktoś może cię nauczyć miksu za pięćset czy tysiąc złotych, no to to jest temat, który się na maksa kalkuluje, bo jesteś w stanie zdobyć te umiejętności sam, a e, nie wydawać tak naprawdę za każdy kolejny kawałek trzysta złotych kolejnych. I tak naprawdę to umiejętności i to, w jaki sposób y, się rozwijamy z tymi umiejętnościami, to to definiuje jakby jakość naszej muzyki, no bo sprzęt to jest może pięć do dziesięciu procent lepszej jakości, nie? Większość osób myśli, że e, zainwestują w dobry mikrofon, w dobre monitory studyjne, kupią sobie jakiś wypasiony komputer, e, ogarną jakiś magiczny program i to sprawi, że ich muzyka będzie brzmiała dobrze. Ale no nie do końca tak jest, bo to umiejętności sprawiają, że ta muzyka nie jest pięć do dziesięć procent lepsza, bo sobie kupiłeś lepszy mikrofon i, i troszeczkę masz lepszy ten input, tylko umiejętności sprawiają, że ta muzyka może być pięćset razy lepsza. Ten sprzęt ma znaczenie, ale jest to znaczenie marginalne. I w, w, szczególnie w porównaniu z umiejętnościami. Jak sobie spojrzycie, ostatnio gdzieś mój ziomek wysłał mi, trafił na post na grupce facebookowej. Ostatni numer Queby był nagrany w prowizorycznym studiu nagraniowym. To jakby nie było może domowe na maksa studio z mikrofonem za dwieście złotych, ale nie były to jakieś warunki sterylne za kupę hajsu, bo te warunki nie są nigdy potrzebne. One są fajne, jeżeli macie kupę kasy i możecie sobie pozwolić na takie mega wypasione studio nagraniowe, ale to nie jest tak, że to musi być w studiu za milion dolarów, tylko może. Ale jeżeli nie jest, to w żaden sposób nie jest to jakaś przeszkoda, nawet dla Queby, który zrobił tak gruby numer. Myślę, że wszyscy słyszeli. Tylko że ludzie nie wiedzą, ile można wyciągnąć z ich sprzętu, bo nikt im tego nigdy nie pokazał. Oni nie mają pojęcia na temat procesu produkcji, jak kawałek powstaje, w jaki sposób tak naprawdę e, te numery się tworzy, e, co wpływa na to brzmienie i jakie cuda można zrobić. Patrzą na te poradniki na, na YouTubie, a tam youtuberzy brandzlują się super wypasionymi studiami e, z y, ledami i milionem różnych bajeranckich rzeczy, a to nie o to chodzi i ludzie, kiedy to widzą, myślą, że tak, że tak trzeba robić, że trzeba w ten sposób podchodzić do tematu, że to ten lepszy sprzęt sprawia, że to tak wygląda, szczególnie, że na tych poradnikach na YouTubie mało co jest wytłumaczone i, i nagle jest, a skopiowałem ustawienia, a u mnie to tak nie działa. No bo to nie chodzi o to, żeby kopiować ustawienia, tylko chodzi o to, żeby się nauczyć, jak to się robi. I, i ta wiedza, zdobycie tej wiedzy jest warte naprawdę dużo, dlatego że jak sobie podliczycie, ile kosztuje wydanie płyty yy, takim, w taki komercyjny sposób, nie? No to liczcie za jeden kawałek trzysta złotych za Mixmaster, ee, dajmy na to dwieście złotych za realizację w studio, pięćset złotych za beat. Powiedzmy, e, to mamy tysiąc złotych. E, nie jest to ani super tanio, ani super drogo, około kafla za kawałek, średnio. <clears throat> Teraz policzcie to razy dziesięć kawałków i macie dziesięć koła za wydanie płyty. W porównaniu ze zrobieniem sobie tego samego, samemu i zdobyciem tej całej wiedzy, która potem wam zostaje. I to nie jest tak, że z tą wiedzą zrobicie tylko dziesięć kawałków, bo możecie zrobić sto kawałków i możecie też zrobić sto kawałków komuś innemu e, za pieniądze, zacząć z tego zarabiać hajs, mieć wiedzę, uczyć innych. No, według mnie to jest nieporównywalne inwestowanie w wiedzę i zdobywanie wiedzy, a inwestowanie w sprzęt, który, tak jak mówiłem, może poprawić to brzmienie pięćdziesiąt procent, ale no to jest nic w porównaniu do tego, jak wiedza może poprawić brzmienie. No i wklejamy się w ostatni punkt, czwarty. Nigdy nie przestań. Bo to jest taki newralgiczny moment, że jest fajnie, jest zajawka, zawsze jest zajawka, na początku jest ten fun, wszystko idzie gładko, ale zawsze przychodzi ten moment, gdy coś nie idzie, coś się robi trudne, coś się robi niewygodne. I to jest ten moment, który decyduje, czy ktoś e, będzie dalej robił muzykę i będzie dalej w to szedł, czy odpuści. I dziewięćdziesiąt procent osób, e, które robią muzykę, w ciągu pierwszych pięciu lat po prostu odpuszcza. Ja to widziałem nieraz, dobrze wiecie, ile numerów tutaj sprawdzałem od ludzi, ile rzeczy widziałem i to są ludzie, którzy po prostu dają sobie spokój. I rozkminiłem, że dają oni sobie spokój, e, bo nie mają trzech rzeczy, które utrzymują ich właśnie przy tym tworzeniu muzyki. Po pierwsze, nie mają wiedzy. To jest coś, co mówiliśmy w poprzednim punkcie. Po drugie, nie mają ludzi, odpowiednich ludzi dookoła siebie i po trzecie, nie mają feedbacku, jeżeli chodzi o to, co robią. Wiedza, tak jak powiedzieliśmy, ona powoduje, że rozwijamy się, że w ogóle możemy działać te wszystkie rzeczy. Ludzie powodują, że mamy ten taki bardziej społeczny drive, no bo będąc tak naprawdę samemu wiecznie w tym, ciężko jest y, jakby pchać to do przodu, fajnie jest się krosować, fajnie jest mie- mie- mieć ludzi, z którymi dzielimy nasze pasje, z którymi można pogadać o tej muzy- muzyce, z którymi można wspólnie e, tworzyć tę muzykę, rozwijać ją i, e, i współpracować po prostu. To jest takie na- nasze naturalne, wydaje mi się, społeczne, e, społeczna potrzeba. No i po trzecie feedback, no bo to, co zrobimy, warto jest wiedzieć, czy to jest dobre, czy nie jest, nie? I dlatego e, tak bardzo popularne są streamy z oceniania kawałków, ja też je robiłem e, i no to był totalny szał, także ludzie lubią mieć feedback, lubią mieć ocenę e, swojej twórczości i to powoduje, że wiedzą, co mają poprawić, gdzie w tej wiedzy jeszcze mają braki, gdzie w swoich umiejętnościach, w swoim treningu mają braki. No i ludzie tego nie dostrzegają, no jakby robią to, sam, to samo, co wszyscy, tak? Te dziewięćdziesiąt procent osób, ta większość, która odpuszcza, e, po prostu próbuje się szkolić z poradników na YouTubie, e, biorą jakieś bity albo darmowe z YouTube'a, albo za pięćdziesiąt złotych od y, y, ziomka i te bity nie są najlepsze. Nie szukają tak naprawdę społeczności. Jak wchodzą na te grupki <laughs> rapowe, te, te wszystkie grupki rapowe to jest po prostu wrzucanie tych swoich piosenek i e,
El, elo, ocenka, ocencie, dzień dobry, sprawdźcie, nowa premiera.
i każdy ma to totalnie w dupie. I to jest cała e, społeczność czy feedback, jak, jaki ci ludzie dostają i w żaden sposób jakby nie, nie próbują zrobić czegoś innego, nie próbują inaczej do tego tematu podejść, by wyjść na prowadzenie, by ym, osiągnąć tę przewagę. I dlatego te dziewięćdziesiąt procent osób po prostu odpuszcza, bo brakuje im tych właśnie trzech rzeczy. Wiedzy, ludzi i feedbacku. A teraz pytanie do ciebie. Na koniec tego całego wywodu, na koniec tego całego filmu. Czy chcesz faktycznie wziąć się za tę muzykę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Czy widzimy się za rok na takim samym filmie, który nagram, jak osiągać te cele i wtedy to już też, te, też sobie powiesz, że to już jest ten moment, ale zobaczymy się za dwa lata na tym filmie i tak w kółko, aż naprawdę się odechce. Jeżeli faktycznie chcesz wjechać w ten rok, to potrzebujesz wiedzy, ludzi i feedbacku. I dokładnie dla takich osób, które potrzebują tych trzech rzeczy, jest Muzyczne Dojo, czyli platforma, którą stworzyłem. I to jest platforma, która właśnie zawiera te trzy elementy. Po pierwsze wiedzę, bo tam jest dwadzieścia godzin materiałów szkoleniowych, dwadzieścia godzin e, wiedzy, w jaki sposób od tak naprawdę zainstalowania programu zrobić pierwszy beat, napisać pierwszy tekst, nawinąć go, obsłużyć cały sprzęt, e, nagrać to i potem zmiksować i zmasterować. I to nie jest wiedza typu poradniki na YouTubie, które e, muszą być skoczne, muszą być fajne, muszą pokazywać fajny, łatwy efekt, żeby zrobiły wyświetlenia, tylko to jest faktycznie wiedza, e, która pokazuje ten chociażby mixmaster od samiutkich podstaw, Dobrze szlifując te fundamenty u was, po to, żeby na samym końcu tego działu miksu i masteringu w Dojo pokazać wam po prostu rzeczy zaawansowane, pokazać wam moje projekty, pokazać wam patenty, które stosuję i które po prostu zrozumiecie, kiedy zdobędziecie ten cały fundament. Jest też tam bardzo dużo wiedzy o marketingu, na przykład jest rozmowa z Marcinem Kowalskim z Mugo, e, największego polskiego wirtualnego wydawcy, i on jest tam szefem, e, szefem działu handlowego, Dyrektor, dyrektorem handlowym, o tak się mówi, i z Marcinem żeśmy sobie zrobili długą rozmowę na temat branży, na temat tego, w jaki sposób w tej branży zdobywać wyświetlenia, w jaki sposób się rozwijać, w jaki sposób przeprowadzać promocje marketingowe, także jest tam zarówno wiedza o nagrywaniu, tworzeniu bitów, miksie i masteringu oraz marketingu. Ale oprócz wiedzy w Muzycznym Dojo są też ludzie, bo Muzyczne Dojo to też zamknięta społeczność na Discordzie, gdzie to nie jest tak jak na Discordach rapowych czy grupkach rapowych na Facebooku, gdzie no sorry, ale woła to o pomstę do nieba, każdy tylko wrzuca swoje piosenki i tak naprawdę mało kto w ogóle rozmawia o tej muzyce, mało kto rozmawia o tworzeniu muzyki i tam są ludzie z przypadku, ludzie, którzy myślą, że tak jak te dziewięćdziesiąt procent osób wejdą, wrzucą albo będą szukali jakiegoś miksu czy masteringu za pięćdziesiąt złotych, żeby ktoś im zrobił na szybko i każdy będzie myślał, że tak faktycznie powinno się robić. Nie. Tam są ludzie, którzy po pierwsze mają dostęp do tej całej wiedzy e, z Muzycznego Dojo i oni przerobili ten kurs i oni y, mają już ten gruby fundament wiedzy, w jaki sposób tę muzykę tworzyć i mają też swoje zaplecze, swoje doświadczenia, e, swoją wiedzę, e, którą gdzieś tam zdobyli poprzez tworzenie muzyki i oni e, tam są, dzielą się, współpracują, tworzą e, własne, e, własne numery, własne współpracę, kolaboracje e, i dzielą się swoimi sukcesami, a te sukcesy są, bo chłopaki zarabiają już hajs z miksów, niektórzy grają koncerty, no chociażby przykład Siemka, który po dołączeniu do Dojo e, wypuścił numer i zrobił viral już teraz chyba na ponad pięć milionów wyświetleń na Spotify'u, graliśmy nawet razem koncert, więc jakby ta społeczność to jest jakby miejsce, które faktycznie działa, bo to jest problem, który miałem zawsze z grupkami rapowymi czy, czy Discordami rapowymi, które tworzyłem dla wszystkich, dla ogółu, że tam pojawiało się na tyle dużo ludzi z przypadku, którzy tylko zaśmiecali e, to miejsce i dopiero właśnie w Dojo udało się, co jest piękne, stworzyć społeczność, która naprawdę jest niesamowita, która się wspiera i która, punkt trzeci, daje sobie nawzajem feedback, bo to też jest mega ważne i tam też nie ma czegoś takiego, że po prostu ludzie wrzucają swoje piosenki i nikt ich nie słucha, nikt ich nie sprawdza, nikt ich nie, nie ocenia, po prostu każdy chce tylko wrzucić swoje i pójść dalej, bo w Dojo faktycznie e, każdy, kto wrzuca swoje numery do oceny, tak samo ocenia innych i pomaga im się rozwijać, pomaga im z tym feedbackiem. Ja też tam jestem i ja też czasami wrzucam feedback, jeżeli ktoś mnie poprosi, jeżeli ktoś będzie chciał, to ta ocena e, czy jakieś spostrzeżenia moje też jak najbardziej się pojawiają i to jest no mega mocne miejsce, bo zarówno ta wiedza, ta ludzie i feedback to są rzeczy nieocenione i jestem mega zajarany tym, co udało mi się stworzyć przez te kilka lat, gdzie pracowaliśmy nad Dojo i uważam, że naprawdę jest to, jest to najlepsze miejsce, w którym może być artysta, e, który chce się rozwijać. E, I Dojo normalnie nie jest dostępne, nie można dołączyć, kiedy się chce. E, I teraz na początku roku dwa tysiące dwudziestego piątego, z okazji właśnie tego początku roku, z okazji tego, że ludzie mają jakieś cele, chcą je osiągać, chcą robić te postanowienia, otwieramy możliwość dołączenia do Dojo na dziesięć dni. Do dwudziestego stycznia będzie można dołączyć do Dojo i po dwudziestego stycznia zamykamy możliwość dołączenia, nie będzie można kupić, nie będzie można wejść, także e, warto teraz się zastanowić, podjąć tę decyzję, czy faktycznie chcecie. Koszt dołączenia do Dojo to jest dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych. E, macie to dożywotnio, jakby to jest jednorazowa e, płatność. Do tego, jeżeli nie jesteście pewni, czy tworzenie muzyki jest dla was, to macie czternaście dni gwarancji, macie czternaście dni, przez które możecie zrezygnować e, z Dojo i zwrócimy wam pieniądze, nie ma żadnego problemu, e, także decyzję możecie podjąć ze środka, kupić i najwyżej po tych czternastu dniach, kiedy stwierdzicie, że to jest nie dla was, e, zrezygnować i zwracamy hajs. Także warto pomyśleć na początku roku, czy faktycznie chcecie się rozwijać, chcecie zdobywać tę wiedzę, chcecie współpracować, poznawać nowych ludzi, chcecie działać razem właśnie e, w Dojo, bo to uważam, że jest najlepsze miejsce, kiedy ktoś chce się edukować i kiedy ktoś chce tych nowych ludzi poznać. Ja jestem mega zadowolony z tego, co stworzyłem. No i zresztą nie tylko ja, bo możecie sobie spojrzeć, co piszą inni. Muszę powiedzieć już na tym etapie, że to najlepsza inwestycja w moim życiu, jeżeli chodzi o sprawy okołomuzyczne. Odświeżyłem sobie to, co już wiedziałem, kilkukrotnie spojrzałem na to z zupełnie innej strony i wreszcie mogę przyswajać to, czego kompletnie nie ogarniam. Ja już jestem w Dojo i kiedy dołączyłem, to była najlepsza decyzja w tym roku. Jestem w szoku, jak dużo się zmieniło dzięki tobie. Cieszę się, że dołączą do nas nowi ludzie. Decyzja należy do was. Czas jest, tak jak powiedziałem, do dwudziestego stycznia, potem zamykamy sprzedaż, ona nie będzie już dostępna, nie będzie można dołączyć, także warto się konkretnie zdecydować. Pamiętajcie, że macie czternaście dni gwarancji.
I że warto inwestować w swoje cele, w edukację, szczególnie, że ta cena to jest cena tak naprawdę jednego numeru nagranego w studio, a z tą całą wiedzą będziecie w stanie tych numerów nagrać dziesięć, piętnaście, sto i być może nawet będzie wam się to zwracać, bo będziecie robić takie rzeczy na zlecenie i znajdziecie sobie fajne nowe side hustle, a potem może nawet fajny sposób na utrzymanie się stworzenia bitów czy robienia miksu i masteringu. Także odmeldowuję się, widzimy się w środku w dojo. Pozdro.